To nasza przyczepa, wiedziałam. Uff, oczywiście. Dzień dobry. O, dzień dobry. Czy mają Państwo jakiś e, mega tani lot dla trzech osób do Nowego Jorku? E, poczek- proszę chwilkę poczekać, zaraz sprawdzę. Ym, tak, mamy. Najtańszy lot to czterdzieści złotych za osobę. Aha, dobrze. To proszę. Tutaj ma pani pieniądze. To państwo tylko lecą, tak? Mhm. Mam bez złożonych bagaży, nic? Nie, musimy odebrać swoją własność. Sprawa służbowa. Okej, dobrze. Lot będzie już za niedługo, także proszę, można już wchodzić do samolotu i się i poczekać chwilę i już będziemy za niedługo lecieć. To dobrze.
Dobrze, widzę, że masz te wszystkie konie, które chciałem. Chociaż... Przepraszam, ale gdzie jest ten najszybszy koń na świecie, czyli sekretariat? Przepraszam, ale... Mm, zapomniałem o nim. No cóż, to będziesz musiał mi jeszcze go dowieść. No i... Nie wiem, interesuje cię to, co ja zrobię z tymi końmi? Ogólnie nie, bo już nie jestem trenerem i jakoś mnie to niezbyt obchodzi, także spoko. Możesz robić się z nimi co chcesz. To dobrze. <clears throat> Także dam ci za nie... Pff, ile byś chciał za te konie? Właściwie to... Chciałbym... Mm, pięć milionów złotych. Wow! To bardzo dużo pieniędzy! <laughs> Um, masz aż tyle? Oczywiście, że mam. Słuchaj, ja pracuję w bardzo dużej firmie i ona ma bardzo dużo pieniędzy, także może mogę ci dać aż tyle. To świetnie. To ja ci dowiozę na jutro tego jeszcze sekretariata i to będzie wszystko, tak? Tak myślę. No. To jutro mi przywieziesz z sekretariata i wtedy je zabiorę, te koniki. Dobrze. To ty może ich dzisiaj popilnujesz, co? A ja pójdę na najbliższe lotnisko. Dobrze. Jakby się obudziły, to daj im środek nasenny. Nie chcę, żeby uciekły. Oczywiście. Wystarczy posypać tylko trochę i już od razu pójdą spać. To dobrze. Dobra, ten pan tutaj nas pokierował. Są nasze konie. O, tam jest jakiś człowiek, zapytajmy go. Cześć! O, witam.
Dzień dobry. My chcielibyśmy spytać, skąd pan ma nasze konie? Oj, pani, ja je dostanę od mojego wspólnika. Jak, a kim jest pański wspól... pana wspólnik, jeżeli można wiedzieć? Um, on się nazywa Julian. Aha. A czy może pan wie, kim on był kiedyś? Żebyśmy mogli wiedzieć? Tak, był kiedyś trenerem koni. A po co wam to? Bo właśnie on wczoraj w nocy ukradł nasze konie. Aha. Oczywiście. Bo to są wasze konie, tak? Ze stadniny Tornado. Tak, to właśnie my. No ja nazywam się pani Emma. Jestem dyrektorką stadniny. O maści los. Słuchajcie. Niestety źle, w złym momencie przyszliście, ponieważ Julian właśnie wraca teraz do Polski, do waszej stajni i ukradnie jeszcze sekretariata i wtedy ja mu dam pieniądze i zabiorę te konie. A co ty chcesz z nimi zrobić? A co wam do tego? To nasze konie! Musimy to wiedzieć. Dobrze, no, wolałbym nie mówić. Czy to coś złego? Czy ty coś złego im zrobisz? Mm, niekoniecznie złego, nie jestem aż tak okrutny, ale powiem szczerze, że będą źle traktowane. Tylko tyle powiem. Aha. Więc jeżeli chcecie odzyskać swoje konie, no to lepiej znajdźcie sobie jakiś hotel i poczekajcie do jutra, bo on na pewno już jutro będzie. Dobrze, to my poczekamy. Mam go. Ech. Szkoda, że nie miałem drugiej sztuki środka nasennego. Uff. Psiknij na niego, bo on zaraz mnie tu rozwali. Spokój, koniu. Dobra, to ja na niego psikam. Trz, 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 trz. Świetnie. Dobrze, to ja go umieszczę tutaj w boksie. Niech on sobie tu śpi. Dałeś im środki nasenne? Tak, bo w trakcie się obudziły, więc... No. Ale to na pewno cię nie ucieszy, ale... Wczoraj była tutaj <clears throat> ta właścicielka tej stajni, w której ukradłeś te konie. Aha, świetnie. Była, nie była sama, także podejrzewam, że już niedługo pójdziesz znowu do więzienia. Tak samo jak ja. Aha. Więc może od razu dam ci pieniądze i zabiorę te konie, dobra?
My ci na to nie pozwolimy. O, świetnie. Lepiej nie próbujcie uciekać. Jestem policjantką. Aha, fajnie. Więc jeżeli masz te pieniądze przy sobie, to lepiej je oddaj. I ja dopilnuję, żebyś został zwolniony od razu z pracy. Okej. Także, jak się nazywa twoja firma? Możesz mi podać numer telefonu? Nigdy w życiu. Tak jak myślałam. Dobrze, jesteście bezpieczni, możecie zabrać swoje konie, a ja zabieram tych dwóch, dwóch panów. Ej, łapy przy sobie, paniusiu! A, i jeszcze to. Nie, może pani nam to zostawić. Naprawdę? Tak, myślę, że to się może przydać. Okej. Jeszcze wam... Jeszcze zapłacicie mi za to, zobaczycie! Jeszcze tu wrócę! Uff. No nie wiem, czy wrócisz, no nie wiem. Ty już popełniłeś tyle zbrodni, Julian, że zostaniesz w więzieniu do końca swojego życia. Tak samo jak ty. Nie!